Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Fortnite'a i dzisiaj mam dla was wyzwanie z czternastu dni lata. Przeszukaj nadmuchiwane jednorożce w miejscach do pływania zero na trzy, trzeba znaleźć trzy, ja znam pięć lokacji, sześć lokacji, sześć lokacji znam. No i co, lecimy do pierwszej na słoneczne stopnie. Zostawcie oczywiście kciuka w górę, suba na kanale z dzwonkiem, wbijajcie na streamy i w linki w opisie oczywiście też. Pamiętajcie o kodzie twórcy, który macie teraz na ekranie. A ja już lecę do pierwszej lokacji. Ciekaw jestem, czy w ogóle na placu zabaw te jednorożce się pojawiły. Bo wydaje mi się, że ich tutaj nie znajdziemy. Możliwe, że ich na placu zabaw nie będzie widać. W każdym razie jeden z tych jednorożcy jest tutaj. Przy tym, przy tym ładnym tutaj bajorku. No i co, lecimy do kolejnego. I kolejna lokacja na zalewie zdobyczy, dokładnie tutaj w tym miejscu. No mniej więcej tutaj w tym miejscu, no bo tak jak widzicie na placu zabaw ich nie widać, ale jak podlecicie, to na pewno zauważycie ten jednorożec. One wyglądają tak jak plecak dmuchany z piątego sezonu. Lecimy dalej. I kolejny, trzeci jednorożec znajduje się na oazie obok Zgubnych Ziemi, na tym zbiorniku wodnym. Jak tu podejdziecie, to na pewno go zauważycie i sobie go zbierzecie. To są trzy, ja wam pokażę jeszcze w sumie jednego, bo dokładnie wiem, w którym miejscu on jest, ale wrzucam wam też teraz mapkę na ekranie, widzicie, gdzie właśnie się znajdują wszystkie pozostałe jednorożce, więc tam też ich możecie szukać. Lecimy jeszcze do na Zgubne Ziemię, bo tam też wiem, gdzie dokładnie znaleźć ten ostatni jednorożec. Dobra, no i on znajduje się tutaj, na tym jeziorku. Więc nie powinniście też mieć problemu, żeby go znaleźć. I tak jak mówię, macie na ekranie, przed chwilą mieliście mapkę. I dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Łapka w górę, kciuk, tak zwany, subskrypcja z dzwoneczkiem, oczywiście też mile widziana. I dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!